I get so caught up in the middle, thinking of drowning in those blue eyes. I'm losing sight 'cause I am falling. I'm so deep down, deep down. And it's not a lie that I die.
Cześć, dzień dobry kochani, witamy was serdecznie. Nagrywamy pierwszego vloga po ponadmiesięcznej przerwie, bo tego poprzedniego, którego widzieliście, nie wiem, czy będzie dobrze słychać w ogóle, bo jesteś daleko. E, bo tego poprzedniego vloga, którego widzieliście, no to nagrywaliśmy jeszcze przed tą przerwą całą, bo to było ponad miesiąc temu nagrywane nad tym jeziorem. Także dziwnie będzie, <laughs> jak będzie jakoś dziwnie, to musicie nam wybaczyć, ale po takiej przerwie to ciężko jest, naprawdę. Jak ja montowałem tamtego vloga w ogóle poprzedniego, to, to już tak w ogóle pozapominałem, jak tam się robi w tym programie i tak dalej. Eee, ale wracamy do żywych, słuchajcie. Zabieramy was dzisiaj na dojenie, na wieczór, na obrządek. Trzeba coś zacząć, znowu się z wami jakoś, jakąś relację na nowo nawiązać, bo nie może tak być, że nas nie ma. Kolacja, chłopcy.
No mi.
Oj, przetestujemy w ogóle, jak telefon się zachowuje po ciemku, bez dobrego światła.
Weź bąbelek.
Pewnie będzie kiepsko. <laughs> Zobaczcie, jaka szafa się zrobiła z bąbla. <laughs> Już wrócił do swojej dobrej kondycji, Bombi.
A Leonek?
No Leonek to nigdy nie był w złej, na szczęście. Leon to jest kawał, zobaczcie. Jaki to jest kawał kozła. Jaka ta grzywa, o patrz, masz.
Ej.
Widzisz, on tylko do mnie to robi.
Ja nie wiem, do mnie nie.
Dalej. Chciałem wam pokazać, a tu... A tu się sadzi dziadyga. Bombi tak nie robi takich rzeczy dziwnych. Nie, Bombik? <laughs> Dobra, jedzcie chłopczyki, idziemy do reszty, bo tam już drą się. Głodne. No idziemy, idziemy. Kochani, nastąpiły... Nie wiem, czy teraz będziecie mnie słyszeć, bo one krzyczą. Nastąpiły trochę zmiany. Za chwilę do nich przejdziemy, do tych zmian wam pokażemy, bo trochę się zadziało. Dziewczynki w końcu po sześciu miesiącach zostały oddzielone od mamusiek. Chłopaki, to się zawsze... Jest wielka bitwa przy jedzeniu. Wielka masakra. Tłuczenie się, szukanie nie wiadomo czego.
Chodź, chodź.
<laughs> A tu, słuchajcie, dziewczynki są od ilu dni?
Czterech.
Trzymaj. Od czterech dni są dziewczynki oddzielone. W końcu doję wszystkie kozy.
Najpierw muszę... A, one nie zjadły z rana. To co ja tutaj chcę czyścić? Myślałem, że tylko kupy są. Nie zjadły.
Hmm.
No nic, no dosypię im świeżego, no bo nie wiem. Tak, moje malutkie, nie zjadłyśmy. Nie zjadłyśmy, nie zjadłyśmy.
A, bo wczoraj to może te chłopaki zjadły, jak były wypuszczone.
No tak, one dojadają po nich. Jak widzicie, kochani, czy, czy czegoś wam tutaj brakuje w tych, dziewczyn, tych dziewczynek? Ilości? Bo niestety trzy musiały zostać z, z mamą od czarnej dziewczynki. E, musiały zostać z tego względu, że czarna ma tragiczne wymię do dojenia ręcznego. Ma tak maluteńkie strzyki, słuchajcie, że moje ręce były napuchnięte po tym dojeniu. Dojenie jednej czarnej zajmowało mi e, tyle czasu, co dojenie pięciu pozostałych kóz. No to sobie wyobraźcie, tragicznie się doi. I stwierdziliśmy, że dopóki nie mamy dojarki, no w tym roku nie będziemy już mieć dojarki kupować, no bo już za chwilę sezon się będzie kończył mleczny tak naprawdę. E, I stwierdziliśmy, że dopóki nie mamy dojarki, to w tym roku dziewczyny już trudno będą do końca z mamą, żeby ona nie dostała zapalenia, ale jej nie będę doił, no bo... E, no bo to szkoda zdrowia, słuchajcie. Strasznie ciężkie, naprawdę miałem całą czerwoną, napuchniętą rękę potem.
Czekajcie, zobacz, muszę zobaczyć, jakie ma tam.
No to teraz to wiesz, one też nie są nabite, to tak nie będzie jeszcze wyglądało, ale nie dość, że wymie, nie dość, że wymie jest kuliste.
No.
Dobra, słuchajcie, idziemy je karmić dalej, bo...
No już dostaniecie.
Chciałem powiedzieć, że nie dość, że wymie jest kuliste, to jeszcze maluteńkie i cieniuteńkie strzyki. Daj, daj jeszcze dziewczynkom właśnie. Helence i latę. No chodźcie, chodźcie. Proszę dziewczyny. I teraz... Aha, jeszcze czarna może dostać, bo ona właśnie nie idzie na dojenie. A, ja dla dziewczyn nie uszykowałem od czarnej. Słuchajcie, kamera mnie zestresowała. Ty dalej nie ogarniasz?
Ja dalej nie ogarniam.
Proszę dziewczynki. Proszę, proszę. Proszę bardzo. Maciej,
Zaraz przyjdę z siankiem.
Jakim siankiem, jak one są głodne po prostu. Chodź, chodź Basi, chodź. Basi. Basi, Basi. Basi to jest kumata kuska. Tylko wredna. Ona gania... Weź powiedz ty, bo ja nie chcę tyłem mówić.
Co?
Jak gania kozy.
No to mów. No.
Strasznie. Jak są wypuszczone, to jest masakra.
Jest szo... Ej!
Jezu, tam co się dzieje.
Co tu?
<laughs>
No cio? Basia to jest szefowa.
I to jeszcze taka psychiczna szefowa. Nie chcieli, nie chciał, nie chciałbym mieć takiej szefowej. Robię, że rozpęd, słuchajcie, i wszystkie kozy tłucze.
Ej.
Co tam są za jakieś dziwne harce?
No, Patryk już leci na dwie ręce.
No ale nie ze wszystkimi kozami mogę. Tylko te, co są spokojne, no to na dwie.
Leci jak do Jarka.
No i po co do Jarka? Tylko do czarnej potrzebne do Jarka.
A co tutaj za zabawy?
Tam to jest masakra, bo te małe tłuką Montanę właśnie.
A czemu taka jesteś?
Kalifornia. <laughs> Kalifornia.
Czemu?
No i co jeszcze chciałem wam powiedzieć ze zmian? Kurczę, nie wiem, dużo jest tych zmian nastąpiło. A, no że właśnie skończyliśmy tak prawie tą koziarnię. Obornik, słuchajcie, mamy niewyrzucony, ale to dlatego, że... Możemy już powiedzieć? Czy nie możemy powiedzieć o tej rzeczy?
Nie, nie jeszcze.
Jeszcze nie. No to obornik jest niewyrzucony z tego względu, że... Znaczy, nie możemy wam powiedzieć dlaczego, ale nie było, nie miałoby to teraz najmniejszego sensu wyrzucanie obornika. A niedługo wam powiemy, na pewno w najbliższym czasie, dlaczego nie ma to sensu wyrzucanie.
Nie ma czasu.
No to raz. No i też słuchajcie, to, że nas nie było e, tak długo, to też ma trochę związek z tym właśnie, o czym wam kiedyś powiemy za niedługo. Nie tylko, nie tylko zepsuty komputer się do tego przyczynił, mogę tylko powiedzieć.
No ale to główna rzecz to był, że komputer, no.
Ale głównie. To, to prawda.
Nie mieliśmy.
Ale już mamy nowy komputer, słuchajcie. Jak widzieliście, ostatni vlog już wleciał. Już mamy nowy komputerek, więc będziemy... No może już nie z taką częstotliwością, jak byliśmy. No bo jednak sami widzicie, że jest roboty dużo więcej. Codziennie czy co drugi dzień praktycznie muszę robić jakieś sery na zamówienie i... No i to mleko trzeba przerabiać i tak dalej. Ale będziemy, będziemy, myślę, że tak się będziemy starać. Dzisiaj rozmawialiśmy z taką częstotliwością tak dwa razy w tygodniu, no nie?
No.
Dwa razy w tygodniu, a jak się nie uda, to raz w tygodniu. Że na weekend, żeby zawsze był jakiś vlog dla was, a, a w tygodniu, no to jak się uda coś nagrać, jak będzie czas, to nagramy, jak się nie uda, no to, no to, no to będzie tylko na weekend. W ten sposób sobie planujemy.
Jaki wściekły maniutek.
To nie maniutek, tylko barburek.
A, Barburek. O, ja tak pamiętam wszystkie imiona.
<laughs> Oj, ja chyba nie wiem, czy nie musimy zrobić znowu testu na imiona.
Oj, może nie. Lepiej. Lepiej może nie.
Basia to jest w ogóle nasza mistrzyni, słuchajcie. E, jeśli chodzi o mleczko w tym roku. Basieńka wygrywa. E, teraz No teraz już ucinają laktację, bo tak jak mówię, to już jest sześć miesięcy, więc one już ucinają mleczko, ale Basia w szczycie laktacji dawała e, prawie dwa litry na wieczór, prawie dwa litry na jeden udój.
Ile Basia ma?
Czyli było takie no dobre, dobre trzy i pół litra na dobę od Basi mleczka. No teraz już jest mniej, teraz Basia na udój to tak trzeba liczyć litr dwieście, litr trzysta. Chodź, chodź. Dobrze.
No, Lejdusia daje cztery litry mleka na udój.
Tak.
Na tydzień.
Lejdusia, słuchajcie, tak jak w tamtym roku była super. Lejdusia dawała trzy i pół litra na dzień mleka w tamtym roku. W tym roku jest porażka kompletna. Nie wiem, o co chodzi. Znaczy chodzi o to, że po prostu już jest... Co już jest? No tak jak mówię, no sześć miesięcy, tak? Za długo były dzieciaki. Z mamusiami. U Lady jeszcze nie próbowałem na dwie ręce w ogóle.
Mi się wydaje, że... Nie? A.
Bo widzisz, co ona robi?
A.
Lady to jest jedyna koza, której ja nie ufam. Nie, muszę jedną, bo się boję, że mi machnie.
Głową.
Tak. Lady, słuchajcie, od początku, ja już wam chyba kiedyś wspominałem, że ona była... No i musimy teraz wylać mleczko, umyć pojemnik, bo se chciała trzasnąć.
No.
Bąbel... Jak kupiliśmy bąbelka, a Blanka. Jak kupiliśmy bąbelka, to pamiętam, że tak się darł przez pierwsze dni, że całkiem stracił głos.
A jak blaneczka do dojenia?
Już teraz dobrze, ale początek był ciężki, bo ona jest taka dość też humorzasta, charakterna, bym powiedział. Doi się ją w ogóle dobrze, z tym, że ona ma zepsute niestety trochę wymię, bo te małe dziadówy, Meksyk i Montana, piły od niej tylko jednego cycka przez jakiś czas. I teraz ma bardzo nierówne wymię, możesz pokazać, że jeden strzyk jest, zobaczcie, tamten strzyk jest, ten strzyk jest o wiele mniejszy od tego.
To nie widać.
Ta połówka jest kompletnie nierówna. E, mam nadzieję, że w przyszłym roku to się wyrówna jakoś. No a w tym roku już niestety to wymię już takie już, takie już jest i tyle.
Co tam się dzieje?
Jak się dorwały do lizawki, jakby cycka ciągnęły.
Co to tam się tak dzieje?
No cały, no cały czas co?
Ale która koza?
Ja nie, nie wiem.
Która koza?
Nie wiem. A tutaj czar, y, lady.
Tam Ona chyba maruje.
Ty masz? Ty chcesz do kawalera? Jeszcze nie możesz. Tak? Ty chcesz do kawalera? Ta, ogonem macha.
No właśnie, może, może dlatego ona tak mi kopytkuje. Może, może dlatego ona taka niespokojna przy dojeniu jest, że mi kopytkuje.
Może być. No.
No z, z Lady, z Luną to jest trochę większa. Wyższa szkoła jazdy. Musisz mi podać tą obrożę. Aha, poczekaj, co ja robię? Chodź, Luneczka. Chodź. Chodź, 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 chodź. Luna jeszcze nie ogarnia kompletnie wychodzenia na stanowisko.
No już, co? Uspokój się.
Luna, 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 Luna. Spokojnie.
To od Luny jest piąte dojenie? Będzie już pięć?
Mm, no, no tak, tak jak są oddzielone. Cztery, cztery dni albo pięć. Tak, kochani, się pierwiastka zachowuje przy dojeniu. Musiał Daniel tam urwać wideo, bo musiał mi pomóc, słuchajcie.
Nie chciała iść.
Nie chciała mi kompletnie wejść tutaj na podest. I tak rano mam też tak, tylko że jestem sam. <laughs> Muszę się naprawdę naszarpać. Ona załapie, no ale wiecie, niektóre kozy załapią tak jak reszta po dwóch, po dwóch dniach, a inne potrzebują dwa tygodnie. Na przykład z Lady to w tamtym roku była w ogóle katastrofa, jak Lady była pierwiastką i z nią to był miesiąc takiej naprawdę walki, jak zaczynałem ją doić.
Nie za blisko tam jesteś, żeby ci głową nie machła?
Ona mi nie ma. Ona się wyżywa na wiaderku na jedzenie. Luna. A ze mnie cieknie, co? Jestem cały mokry chyba.
Nie.
Luneczka, spokojnie.
Czas na wodę. <laughs> Już jesteśmy po dojeniu. Skończone. I chciałem wam powiedzieć jeszcze tak, z Luną jest właśnie Newadka, bo tego wam nie powiedziałem. Ale Newadka może być, dlatego że Nevada nie pije. Pamiętacie, że my ją karmiliśmy z butelki cały czas? Ona nie, nigdy nie piła cycka. No i jeszcze jest z Basieńką e, la, e, latę mówię, Maniutka. Dlatego, że Maniutka tak samo. Tak samo jak Newadka nigdy nie piła cycka. Od Basieńki, od mamuni nigdy nie piłam. Więc możemy zostać z mamą. Bozie. Z Maniutką się nic nie zmieniło, ona dalej jest takim przytulakiem kochanym jak była.
I ta, Nevada, tak dobrze mówię?
No Newcia to już w ogóle, no to mówiłem już o Newadce. I Newadka, nie wiem czy, nie, nie pokażę wam teraz, jest tak gruba, że to jest po prostu dramat z Newadą.
Chodź. Chodź.
Nevada?
No chodź.
No nie, bo ona ma tam żarcie, to co ty ją wołasz.
Aha, on, ona musi skończyć jeść.
<laughs> Ona tu, słuchajcie, jest niemożliwa. Ona, no może wam teraz złapię. Zobaczcie, jak ona jest gruba. <laughs> Jest po prostu masakra.
Balonik.
Balonik nasz taki malutki. Jak się śmiejemy z niej, że jak idziemy, zamykamy je z dworu do koziarni, to ona tak powoli idzie, tak jej się wylewa wszystko na boki, ten, ten tłuszczyk z tego brzuszka. Pocieszna taka.
Jeszcze nie?
Daj dla Blaneczki. No i tak to, kochani. Teraz mi tak schodzi, słuchajcie, rano jak jestem sam, e, no to no prawie dwie godziny ze wszystkim. A jak jest Daniel, to tak szybciej, bo on już, no dzisiaj to i tak, nie wiecie, on nagrywał. E, normalnie, no to w tym czasie, co ja doję kozę, no to on już szykuje siano do kastry, żeby ponosić, szykuje już wodę do wiaderek, więc e, generalnie to jest normalnie szybciej. I tak chyba w godzinę się wyrabiamy wieczorem, nie?
No.
Gdzieś. No to, no to mi rano schodzi dwa razy dłużej, no ale wiadomo. Helena Dzikus. To też, to też się za wiele nie zmieniło. Ja już się, słuchajcie, martwię, co to będzie w przyszłym roku, jak ona będzie... E, jak Helenka będzie miała mleko. Ja nie wiem, jak to będzie z dojeniem Heleny. Nie dość, że pierwiastki generalnie są trudne, to jeszcze dzikie pierwiastki to już w ogóle będzie jakiś hardcore na maksa. Maniuteczka, czekasz na wodę? Maniuty. Mama nie da. Nie, nie chcesz piciu wcale, Maniuta. Nie chciałem piciu, Maniuty. Moje szczęście.
Kupiły dziewczyny te?
Nie, jeszcze nie.
To tam zostało jeszcze. No i...
Sianeczko. Dostawa znowu.
Leoś, wstawaj.
Czyż on stoi?
A poleżę przed chwilą.
Ty bombi. Ty bombini. Bombini.
Puść palce.
<laughs> No i kończymy. Jeszcze tylko sianeczko i... I do domu. <laughs>
Pięć kalfasów.
No. Słuchajcie, siana to nam teraz idzie jak, jak lodu. Dobra, gasimy światełko.
Tu świat, tutaj kłódka.
No właśnie. Musimy kłódkę zakładać tutaj, bo sobie się nauczyły otwierać drzwi. Ja to już wam kiedyś mówiłem w poprzednich vlogach, że zdarzały się ucieczki.
Takie dobre, takie dobre. Mm-hmm.
Jezus, Kalifornia.
Trzymaj.
Kalifornia. Kalifornijskie sun. <laughs> Hej, kalifornijskie sun. Kończymy vloga. Dziewczynki, kilka słów do vloga.
Dobre siano.
<laughs> Dobre siano. One to raczej by powiedziały, że te dziady nas oddzieliły od mamusiek, a my mamy dopiero sześć miesięcy. Jeszcze powinniśmy pić rok czasu mleczko od mamusi, <laughs> od mamusiek naszych. A oni nas zabrali od mamuniek, żeby mleko doić. No. Dzwońcie do Tozu. Niech nas zabiorą. Niech nam lepsze warunki dadzą. Bo płaczemy cały czas, krzyczymy. Niedobrze nam to. <laughs> No dobra, kochani. I tymże akcentem, zmęczeni, spoceni. U mnie to chyba, no ja widać, jakie mam plamy nawet na koszulce. Żegnamy się z wami. Dzięki, że jesteście, dzięki, że wytrwaliście, że czekaliście na nas cierpliwie. Eee, no i co? I widzimy się w następnym vlogu już niedługo.
Mm.
Eee, mamy jeszcze dużo rzeczy, du-, dużo, Boże, jak mi się język plącze. Mamy jeszcze sporo rzeczy wam do powiedzenia ze zmian. Jeszcze coś o kaczkach musimy powiedzieć. Jeszcze jedna rzecz w domu jest wam do powiedzenia, do przekazania, do pokazania. Eee,
I na podwórku jeszcze też coś jest, nie?
a, też! O, to jeszcze mamy, słuchajcie, w następnym vlogu, bo nie będziemy wszystkiego naraz wam zdradzać. <laughs> Długo nas nie było, to nie możemy w jednym vlogu teraz o wszystkich nowościach wam powiedzieć, ale nowości jakieś są, więc będziemy was o wszystkim informować w następnym, w następnych vlogach. Trzymajcie się ciepło, kochani.
Pa.
Dzięki, że jesteście. Pa, pa, do zobaczenia.
It's a feeling that I find. It's a feeling that I can't fight.